21, czyli dokładnie, bo pokaz jest jutro, dokładnie za 24 godziny.
Budowa ekranu rozpoczęła się dokładnie tydzień temu. Zgromadzenie tego sprzętu i powstanie tak wielkiego widowiska. No, aby uzyskać tak dobrą jakość światła na tak wielkiej przestrzeni, zostało użyte sześć projektorów, które są zmultiplikowane nie w ten sposób, że świecą obok siebie, ale każdy jeden na drugi.
Jest mniej więcej około 120 zestawów kolumn głośnikowych. One są połączone w zestawy, jak gdyby część jest zestawów wiszących, część zestawów jest na wieżach. To jest taki element podstawowy, mieć dobre źródło dźwięku. A cała reszta polega na dostosowaniu tych wszystkich odbić i opóźnień, które są w sali, żeby one ze sobą współgrały. Sądzę, że po pierwszych 5-10 minutach już widzowie będą całkowicie w kinie i zapomną w ogóle o tym, że siedzą na stadionie i że oglądają. Tym bardziej, że to jest właściwie socjologiczne zjawisko, to co się wydarzy tutaj, bo to nikt sobie do tej pory nie porwał się na coś takiego.
Jak będzie tutaj 10 tysięcy osób, to przyjmą to wszyscy ludzie taką emocją wspólną. Bardziej na zasadzie jak jeden organizm, a nie, że... Bo to tylko w sumie po to jest to spotkanie. Żebyśmy my się wspólnie wszyscy spotkali.